A mówisz też jeszcze tam o tym płocie, że coś tam skakał po płocie, że...
No tak, jak synki szły ze zabawy, ze śpiewem, to z niochami.
Ale skąd?
Co?
Skąd szli?
Tam ze szynku.
Skąd?
Ze restauracji.
Aha.
We Wilkowie jak jest restauracja, kawałek od nas.
No.
Zeszli, a kole u, u kołodzieja tam po płocie lotał diabeł z łańcuchami.
Ale widzieli go?
Coś go widzieli. A lotał, a, a dzwonił tymi łańcuchami z cyrką, a ci ludzie te dzioły kwiczały, a uciekały jak liosi.
Te synki też?
Coś.
Ale opisywali, jak on wyglądał, czy nie?
Tam się mówiło, to trzeba patrzeć, jak się wyglądał.
No to skąd wiedzieli, że to diabeł?
I, i, widzieli lotać diabła po płocie i... No bo jak to można przypuścić? Chłopca lotał po tym płocie. Ulotę spod po, po płocie.
A to latał po jakimś płocie, nie wiem, gdzieś tam jakiś dom był nawiedzony, czy tak, czy tak, czy jakaś taka... Obojętnie jakim miejscu się pojawiał?
Sam przy tym u nich tam był, to miał okazję tam.
Ale więcej razy go tam ktoś go widział, czy nie?
Parę razy go tam widzieli.
Tak?
A jak ja leciał do roboty też rano, też o czwartej, bo my lecieli do, do pociągu, to ci on też koło tego krzyża, co tam jest do dzisiaj, tak ten krzyż stoi.
No.
Coś to gadał, że już ja tego psa widział i bara, i łowieczka.
Tego psa to ogniem wziął?
No. To ile też śmiało wala szosą, bo ćma było, że ani palca nie było widać na, na drodze. I no według światła, jak się w Tychach świeciło światło na dwor, dworcu, to według tego światła żech leciał, bo szosą, szosą po pośrodku szosy żech leciał.
Mm.
A przyszedłem ku krzyżu, to ani nie wiem, czy się przeżegnał, czy nie. Jak mi strzeliło po drogi łańcuch z takim choćby dzwonkiem, łańcuch zadzwonił mi pod nogami, szurrrr. A mnie stanął jak wryty do, do, do szosy przylepiony, ani kroku dalej jak nie zrobił, a włosy mi tak stanęły jeża na, na głowie. Dech mi chyciło, stanął tak, ale o, oddychnął jak się, przeżegnał się i normalnie nie uciekał, jak ino, ino dali normalnie się, bo uciekać jak nie poradził, bo był taki cały przelyńczony był.
Mm. Mm.